Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na informacje dnia. Polski prezydent doznaje szokującej porażki. Tak zagraniczne media podsumowały pierwszą turę wyborów prezydenckich w naszym kraju, w której według wstępnych wyników zwyciężył Andrzej Duda. Jego przewaga nad Bronisławem Komorowskim wyniosła niespełna półtora procenta głosów, a o tym, kto będzie prezydentem Polski, zdecyduje druga tura. Bronisław Komorowski już zapowiada referendum w sprawie jednomandatowych okręgów wyborczych oraz finansowania partii politycznych, co niewątpliwie ma być próbą przechwycenia elektoratu kandydatów antysystemowych.
Z sondażu Ipsos wynika, że kandydat Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Duda uzyskał trzydzieści cztery i pół procent głosów, a popierany przez Platformę Obywatelską Bronisław Komorowski trzydzieści trzy i jedną dziesiątą. To oni dwudziestego czwartego maja zmierzą się w drugiej turze wyborów. Trzeci wynik uzyskał Paweł Kukiz dwadzieścia i pół procent głosów. Kolejne pozycje zajęli Janusz Korwin-Mikke trzy i pół procent, Magdalena Ogórek dwa i cztery dziesiąte, Adam Jarubas i Janusz Palikot jeden i sześć dziesiątych procent głosów, Grzegorz Braun jeden i jedna dziesiąta procent, Marian Kowalski osiem dziesiątych procent, Jacek Wilk sześć dziesiątych procent i Paweł Tanajno trzy dziesiąte procent głosów.
Przed nami bardzo trudne dwa tygodnie. Dwa tygodnie wielkiej i ciężkiej pracy. Ja wam ogromnie dziękuję za to wszystko, co do tej pory zrobiliście. Nikt sam wyborów nie wygrywa. W związku z czym proszę was jeszcze o ogromne wsparcie, o coraz więcej wsparcia. Proszę o to wszystkich moich rodaków. Bez tego wsparcia nie ma szans wygrać w wyborach prezydenckich. A zwycięstwo, wierzę w to głęboko, jest dopiero przed nami. I nastąpi ono w drugiej turze wyborów. Wierzę w to.
Znamy już wstępne wyniki pierwszej tury wyborów. W moim przekonaniu trzeba je odczytać jako poważne ostrzeżenie dla całego szeroko pojętego obozu władzy. Trzeba także z tych wyników wyciągnąć daleko idące wnioski. Trzeba po prostu słuchać głosu wyborców.
Głosu, który przez pięć lat próbował przebić się do Pałacu Prezydenckiego, jak chociażby w przypadku referendum w sprawie obowiązku szkolnego dla sześciolatków, wsparcia dla opiekunów niepełnosprawnych dzieci, a także wielu innych nierozwiązanych dotąd problemów. Andrzej Duda zapowiada, że w przeciwieństwie do Bronisława Komorowskiego zamierza wspierać inicjatywy społeczne, chociażby za pomocą referendum.
Skoro jest suwerenem, skoro może wykonywać władzę w sposób bezpośredni, stanowi nawet obecna konstytucja. To nie może być tak, że jeżeli reprezentatywna grupa tych, którzy mają prawo do głosowania, Żąda przeprowadzenia referendum w jakiejś istotnej sprawie, to głos się ich pomija, odrzuca się ich wnioski, bo Sejm decyduje o tym, czy wniosek zostanie przyjęty, czy referendum będzie przeprowadzone, czy nie.
Symbolem odebranego społeczeństwu głosu jest elektorat kandydatów tak zwanych antysystemowych, wśród których prym według wstępnych wyników wiedzie Paweł Kukiz. To właśnie jego wyborcy mogą mieć decydujący wpływ na wynik wyborów w drugiej turze. I choć sam Kukiz nie zamierza popierać żadnego z kandydatów, jego przekaz jest jasny: walka z obecnym systemem trwa.
W drugiej turze nie poprę nikogo. Ale jeśli ktoś nie chce być moim wrogiem, moim osobistym i podejrzewam, że ludzi również, niech robi wszystko, by jak najszybciej wykaraskać nas z tego systemu.
Sromotną porażkę w wyborach prezydenckich odniosła Lewica. Kandydatura Magdaleny Ogórek z ramienia S L D okazała się chybiona.
To jest niewątpliwie rozczarowanie i porażka w stosunku do, do oczekiwań.
Gorycz porażki musiał przełknąć także inny z antysystemowych kandydatów Janusz Korwin-Mikke. Mimo to lider partii Korwin poprawił swój rezultat sprzed pięciu lat, gdy uzyskał niespełna dwa i pół procent poparcia.
Ten wynik, który oczywiście trzeba pomnożyć przez fenomen Kukiza, jest wielkim osiągnięciem, bo nie daliśmy się zmiażdżyć.
Dalsze działania na rzecz zmian w Polsce zapowiedział Grzegorz Braun.
Wybory prezydenckie, no to taki, mówiłem o tym po tak zwanej debacie telewizyjnej, taki teleturniej jeden z dziesięciu, prawda? Nie trzeba się przywiązywać specjalnie ani, ani do tej formuły, ani, ani do tych wyników.
Andrzej Duda mógł liczyć na silne wsparcie Polonii, to zarówno ci Polacy, którzy na emigracji żyją od wielu lat, jak i osoby, które do wyjazdu zmusiła trudna sytuacja na rynku pracy w kraju.
Ja jestem od, w Ameryce dwadzieścia lat, to są moje pierwsze głosowania, dlatego że uważam, że trzeba. Już jest taka sytuacja, że trzeba.
Już miałem wybranego kandydata od dłuższego czasu, także takiego od serca.
Według swojego sumienia, jak się jest patriotą, patriotką, to wiadomo na kogo.
Głosy Polaków cały czas zlicza ruch kontroli wyborów. Na stronie internetowej siepoliczymy kropka p l zbierane są dane z protokołów, które następnie zostaną zestawione z wynikami podanymi przez Państwową Komisję Wyborczą.
Zrobimy z nich raport i znowuż będziemy pierwszy raz mieli raport społeczny dotyczący wyborów, pokazujący być może inaczej te wybory niż Państwowa Komisja Wyborcza. Bardzo jesteśmy ciekawi porównania też obu raportów.
Według sondażu frekwencja w kraju wyniosła czterdzieści osiem i osiem dziesiątych procent. To o ponad sześć procent mniej niż pięć lat temu.
Pierwsza tura wyborów prezydenckich pokazała, które grupy społeczne popierają poszczególnych kandydatów. Rolnicy, robotnicy, emeryci, a także osoby bezrobotne chcą zmian i stawiają na Andrzeja Dudę. Na kontynuację prezydentury Bronisława Komorowskiego stawiają głównie urzędnicy.
Na polskiej wsi zwyciężył Andrzej Duda. Tam głosowało na niego czterdzieści trzy i osiem dziesiątych procent wyborców. Na Bronisława Komorowskiego zaledwie dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych procent uprawnionych do głosowania. Odwrotnie było w dużych aglomeracjach, gdzie poparcie Komorowskiego wyniosło czterdzieści jeden i osiem dziesiątych procent, Dudy natomiast dwadzieścia siedem procent. W grupie wiekowej od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat Duda dostał dwadzieścia i siedem dziesiątych procent głosów, Komorowski trzynaście i osiem dziesiątych. W grupie od czterdziestu do czterdziestu dziewięciu lat na Andrzeja Dudę głos oddało trzydzieści pięć i cztery dziesiąte procent wyborców, na Bronisława Komorowskiego trzydzieści cztery i sześć dziesiątych procent. Kolejna grupa to osoby w wieku pomiędzy pięćdziesiątym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Duda zwyciężył tu zdecydowanie, zdobywając czterdzieści cztery i sześć dziesiątych procent głosów. Komorowski był drugi z wynikiem nieco ponad trzydziestu pięciu procent. Wśród osób, które ukończyły pięćdziesiąty dziewiąty rok życia, na Dudę głosowało niespełna czterdzieści pięć procent wyborców, na Komorowskiego czterdzieści cztery i trzy dziesiąte procent. Na kandydata Prawa i Sprawiedliwości głosowało trzydzieści sześć i cztery dziesiąte procent kobiet, a także nieco ponad trzydzieści trzy procent mężczyzn. Komorowskiego poparło trzydzieści pięć i osiem dziesiątych procent kobiet i dwadzieścia osiem i pół procent mężczyzn. Duda zwyciężył w grupach rolników, robotników, emerytów i rencistów oraz bezrobotnych. Komorowski wygrał wśród właścicieli firm, kierowników i pracowników administracji.
W sztabie Andrzeja Dudy radość i zadowolenie z wyniku, u Bronisława Komorowskiego konsternacja i mobilizacja do wytężonej pracy. Oto jak wyniki pierwszej tury wyborów komentowali politycy popierający kandydatów, którzy, zmierz- którzy ponownie zmierzą się za dwa tygodnie.
Zmiany, przełom, nowe szanse, prezydent dla obywateli. Takie słowa padały na wieczorze wyborczym Andrzeja Dudy.
Polacy chcą przełomu, chcą zmiany. Jestem pewien, że będzie zwycięstwo. Wygra lepszy kandydat, wygra kandydat zmian, wygra Andrzej Duda.
Nie było to dla mnie zaskoczeniem, ponieważ widziałem i towarzyszyłem Andrzejowi Dudzie w niektórych jego wizytach w Polsce. Widziałem, jak był przyjmowany i widziałem, jaka w nim tkwi energia i jak dobrze jest odbierany przez y, mieszkańców miast i miasteczek. I ta ciężka praca dała ten wynik.
To jest sukces nas, nas wszystkich, począwszy od Andrzeja Dudy, który wykonał gigantyczną pracę i w tej kampanii wyrósł na Polityka, który będzie odgrywał decydującą rolę w Polsce przez następne dwadzieścia pięć lat, poprzez sztab, a skończywszy na rzeszach działaczy i sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, Polski Razem, Solidarnej Polski, Prawicy Rzeczpospolitej.
Ludzie chcą zmiany. Ludzie już mają dość takiej pustej prezydentury, prezydenta pilnującego żyrandola. Ludzie chcą zmiany, dlatego że chcą tej zmiany nie tylko dla siebie, ale chcą dla swoich dzieci i dla swoich wnuków.
Zupełnie inne nastroje panowały w sztabie Bronisława Komorowskiego. Politycy P O chcą jednak mocno zacisnąć zęby i podjąć walkę w drugiej turze.
Będziemy pracowali przez dwa tygodnie, aby przekonać Polaków, że ten sygnał o zmianach dobrze odczytujemy i że to właśnie Bronisław Komorowski, polityk ponadpartyjny, polityk, który potrafi łączyć, a nie dzielić, polityk racjonalny, może być gwarantem przeprowadzenia w Polsce potrzebnych zmian, a nie zamętu politycznego, który chcą nam zaoferować radykałowie spod znaku Jarosława Kaczyńskiego i PiSu.
Więcej powinno być w nim tego kandydata, który się stara o reelekcję i myślę, że, że przez ostatnie dwa tygodnie, tylko że to już były ostatnie dwa tygodnie, rzeczywiście był zdecydowanie bardziej kandydatem niż, niż prezydentem.
A o tym, kto będzie prezydentem, a kto pozostanie jedynie kandydatem, zaważy już za dwa tygodnie głos Polaków.
Spektakl teatralno-filmowy pod tytułem Brat naszego Boga, zrealizowany przez studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej oraz Telewizję Trwam, otrzymał drugą nagrodę na trzydziestym Międzynarodowym Katolickim Festiwalu Filmów i Multimediów w Niepokalanowie. Brat naszego Boga na motywach dramatu Karola Wojtyły został wyróżniony w kategorii filmów fabularnych. Gala wręczenia nagród odbyła się na Zamku Królewskim w Warszawie.
Drugie miejsce w Międzynarodowym Katolickim Festiwalu Filmów i Multimediów w Niepokalanowie to ogromne wyróżnienie dla studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej. To także wielka radość i motywacja do dalszego działania.
To traktujemy jako duże zobowiązanie, żeby nie zakopywać gruszek w popiele, ale żeby dalej naprzód iść, tym bardziej, że takie sytuacje, bardzo miłe okoliczności dodają wiatru w żagle, ale mamy nadzieję, że nie zachłyśniemy się i będziemy wspólnie do tego portu ocalenia, jakim jest przecież zbawienie wszystkich ludzi, ludzi razem płynąć i że być może spotkamy się tutaj w przyszłym roku.
Z końcem miesiąca rozpoczynają się zdjęcia do kolejnego filmu, tym razem fabularnego, realizowanego przez studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej z Torunia. Festiwal Filmów i Multimediów w Niepokalanowie od lat cieszy się ogromnym powodzeniem, nie tylko w kraju, ale także poza jego granicami.
Mamy dziewiętnaście, z dziewiętnastu krajów zgłoszenia bardzo ciekawych filmów, zarówno misyjnych, jak i rozliczających historię tych krajów, jak i pokazujących życie codzienno, codzienne ludzi.
Tym, co cieszy w sposób szczególny, jest uczestnictwo w konkursie coraz to większej liczby młodych twórców.
Może też i dlatego, że nie może się przebić przez telewizję różnego typu czy, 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 czy kina, ale również dlatego, żeby raz na rok spotkać się z innymi twórcami, podyskutować wspólnie, co można by zrobić, żeby w Polsce było lepiej, ale tak samo, żeby te filmy trafiały również do innych krajów.
Silny tajfun Noul, któremu towarzyszą intensywne opady deszczu, zaatakował północno-wschodnie rejony Filipin. Zginęły co najmniej dwie osoby. Jest także wiele szkód materialnych.
Wichura o prędkości około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a w porywach do stu dziewięćdziesięciu pięciu zmusiła do ucieczki ponad trzy tysiące Filipińczyków.
Nie chcieliśmy opuszczać naszego domu, ale byliśmy do tego zmuszeni. Dostaliśmy wiadomość, że ewakuacja, szczególnie w naszym przypadku, jest konieczna, bo żyjemy na wybrzeżu i fale mogą zniszczyć nasze domy.
Noul, który dotarł wczoraj do wybrzeży Filipin, wyrządził poważne szkody na polach ryżu i kukurydzy w rolniczych prowincjach odległych o około czterysta kilometrów na północ od stolicy kraju Manili. Żywioł zrywał linie energetyczne i kładł pokotem drzewa. I choć rano, jak poinformowały służby meteorologiczne, tajfun nieco osłabł, wciąż istnieje zagrożenie.
Pa rin, inaasahan po natin na mayang hapon at gabi ay maaari po maglandfall sa Bataan Port, Cagayan.
Osobom żyjącym na obszarach dotkniętych tajfunem doradzamy być czujnym ze względu na silne deszcze i wiatry.
At itong bagyong ito ay uh, lumakas dahil uh, doon sa
Alarmujemy o możliwości powodzi i osunięcia ziemi.
Obecnie tajfun przesuwa się w kierunku południowej Japonii.
To wszystko w tym wydaniu Informacji Dnia. Dziękuję za uwagę. Na kolejne zapraszam o dwunastej. Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Rozpoczynamy informacje o pogodzie. W całym kraju dziś pogodnie i ciepło. Od piętnastu do siedemnastu stopni na wschodzie do dwudziestu jeden na zachodzie. Bez opadów. Wiatr słaby, głównie z północy. Spadek ciśnienia. Na barometrach w Warszawie około tysiąca dwudziestu sześciu hektopaskali. A już teraz więcej szczegółów i prognoza pogody dla regionów. Zapraszam.